Witamy Państwa. Z nami jest ponownie Yana, która właśnie zdaje tutaj egzamin ustny na polaczkowatość.
Cześć.
Sprawdzamy, jak tam jej polaczkowatość się miewa po 2 latach pobytu w Polsce. I dziś dla Ciebie kolejna seria słówek, Yana. Zobaczymy, czy wiesz lub czy pamiętasz, co to jest klamerka.
A klamerka to jest takie narzędzie jakieś. A jego używamy na przykład do piekarniku. Nie. No do pieczenia.
I co ono robi?
Nie wiem.
Aha. Klamerka to jest to, co na przykład spina włosy. Możesz sobie spiąć włosy klamerką.
Prawda.
No, to jest klamerka.
Klamerka.
No także tak, nowe słówko do uczenia się. Kolejne z kolei to skówka.
Skówka. To nie wszystkie. Ciekawka, skówka.
<laughs> Pocztówka.
<laughs> Pocztówka, kawka, skówka.
Skówka.
Skówka. Skówka. Mnie to coś musi tak zapiąć tak mocno.
No.
Coś? Prawda? Skówka. To nie może być takie plastikowe albo czasami z metalu, z metalowej, ono tak na przykład dwie rzeczy potrzebujemy i jego tak.
A to są konkretne dwie rzeczy.
Może być i nawet nie dwie, trzy. <laughs> Może być.
Może.
I to
Na przykład mazak ma skówkę.
mazak ma skówkę. A, to trzeba takie na niego nałożyć, tak?
Tak, żeby nam nie wysychał.
Żebyś nie wysychał. A, skówka.
Tak, skówka. Niektóre długopisy mają skówki, mazaki mają skówki.
No tak, większość, tak?
Tak.
Skówka.
No, poproszę następne słówko z maszyny losującej.
Mhm. Mhm.
To jest sekretny kod i te wtedy słówka wszystkie się tutaj nam losują. Proszę Państwa, śmigło.
Śmigło. Oj, kiedyś słyszałam takie słówko. Śmigło. Dla mnie coś takie, jako żebyś podmietać.
Podmietać.
Tak. Podłodze. Podłogi podmietać.
A, po podłodze. Nie, po podłodze nie, bardziej w powietrzu.
Smygać. Smygać. A, coś takie psik, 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 psik.
Nie, nie psik, psik.
Nie? Smygać.
Ale samolot ma śmigło.
Śmigło. Takie coś tam dmucha, żebyś... Nie, stop. Śmigło ma tylko samolot? Autko nie ma?
No nie, autko nie ma śmigła, ale może mieć wentylator. O, ktoś tu zawodzi.
Aha. Może helikopter to ma, tak?
Tak, tak, helikopter ma śmigło.
A jak ono nazywa się śmigło, a w naszym języku?
Helikopter ma na górze, a inne samoloty mają z przodu.
Mhm.
Ale wiesz, o co chodzi.
Propeller. Mhm.
Tak, propeller to po angielsku.
Propeller. Mhm. No widzisz, tak, propeller.
Właśnie. To jest śmigło.
Mhm. Śmigło.
I ostatnie słówko w tym odcinku to uchwyt.
Uchwyt dla mnie to brzmi jak na przykład mam gorący garnek i trzeba jego uchwacić.
Uchwycić. A co to jest ten uchwyt wtedy?
Uchwycić. To może być taka na przykład rękawiczka, jakieś takie narzędzie, albo jakaś ściereczka, ręcznik, cokolwiek, kiedy trzeba szybko wziąć.
A. Tą rękawiczką i ściereczką to ty chwytasz uchwyt.
Tak. O. <laughs>
<laughs> No właśnie. Tak, czyli uchwyt to jest to, za co trzymasz.
Mhm.
Żeby otworzyć szafkę, to tam, no tak, no coś otworzyć.
Garnek, tak? Mhm.
To bierzesz za tę część, pociągasz ją za uchwyt, tak, pociągamy uchwyt.
Tak, rozumiem, tak. Za uchwyt. Mhm. No coś takiego uchwacić, schwacić, tak? Mhm.
Uchwycić, tak.
Uchwycić, tak. Mhm.
No dobrze, czyli dzisiejsze słówka, które poznałaś, to uchwyt, skówka,
Uchwyt. Skówka. A śmigło.
śmigło,
Jeszcze jedno musi być, tak?
do włosów,
K, K, K. Na K, tak?
na k.
Nie kelnerka.
Nie kelnerka, ale kelnerka może to mieć.
<laughs> Ale kelnerka też może schwacić, jeśli nie chcesz zapłacić. <laughs>
<laughs> I ci zrobi śmigło.
I zrobili śmigło, tak. K, K, na K. Przypomnij.
Klamerka, klamerka.
Klamerka, klamerka.
Klamra, klamerka. A wziąć coś w klamrę, co to znaczy?
Wziąć kogoś. <laughs> Nie.
<laughs> Nie. Jak piszesz coś i chcesz, żeby to pokazać, że to jest takie część wspólna, że to się wiąże z tym samym, bierzesz to w klamrę.
Aha. Aha. A, rozumiem taką. Aha. Mhm.
A wy jak mówicie?
Skobka. Wziąć skobki.
W skopkę.
Mhm.
Aha, no to to jest klamra.
Skobka. Klamra.
Bardzo ciekawy jest język polski, a egzamin na polaczkowatość musi być jeszcze ciekawszy, dlatego przygotowujemy się, drodzy Państwo, bardzo intensywnie i cieszymy się, że robicie to wraz z nami.
No. Bardzo ciekawy. Mhm.
Nie opuszczajcie nas, trzymajcie mocno kciuki właśnie za nas, za Yanę, żeby zdała ten egzamin bez najmniejszych trudności. I do zobaczenia w kolejnej odsłonie. Żegnają Was Yana i Ania. Bywajcie.